Cześć, jestem Paulina, a w dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Wam kilka praktycznych wskazówek, które mogą pomóc Wam w zimowym odchowie cieląt. W pierwszych godzinach życia cielęcia najważniejsze jest podanie wysokiej jakości siary, ale poza jej jakością liczy się też czas podania. Najważniejsze jest jak najszybsze podanie siary do dwóch godzin po porodzie. Jakość siary możemy zbadać refraktometrem i dzięki temu mamy pewność, jaką siarę podajemy cielęciu. Kiedy cielę zacznie już pić preparat mlekozastępczy, to pamiętajmy o odpowiedniej jego koncentracji. Najlepiej jest podawać minimum sto sześćdziesiąt gram na litr, ponieważ ta ilość dostarczy odpowiedniej energii, która ogrzeje cielę w te chłodne dni. Dla najmłodszych cieląt warto też stosować derki, które pomogą, kiedy temperatura spada poniżej zera. Pamiętajcie, że cielęta w pierwszych tygodniach życia nie mają jeszcze wykształconej prawidłowej termoregulacji ciała. W okresie zimowym naszym ogromnym wrogiem są także biegunki cieląt, dlatego warto się zaopatrzyć w preparaty, które nam w tym pomogą i ustabilizują pracę jelit. Ja na gospodarstwie stosuję Kurabit, który pomaga mi nie tylko kiedy wystąpi już biegunka, ale także jako profilaktyka, w szczególności w okienku immunologicznym, kiedy cielę nabiera własnej odporności. Wtedy może bardzo pomóc w tym, aby ta biegunka nie wystąpiła. Pamiętajcie, aby nie bagatelizować grupy cieląt. To od nich zależy, jakie będą wasze przyszłe krowy. Zadbajmy o nie w szczególności w tym trudnym i zimnym okresie.